Siemano wspólnicy, ja jestem Venqu, a to jest kolejny odcineczek z Among Us. Dzisiaj postaram się Wam wyjaśnić, dlaczego twórcy Among Us przesunęli aktualizację, która była planowana na 10 grudnia. Among Us ma tak naprawdę wszystko gotowe, a na YouTubie pojawił się nawet oficjalny trailer nowej mapy. Samą mapę mogliby dodać tak naprawdę w każdej chwili. Ale dlaczego tego nie robią? Postaram się Wam to wytłumaczyć, o co z tym chodzi i jak ja to rozumiem. Pewnie wielu z Was słyszało w ostatnim czasie o takiej grze jak Cyberpunk 2077. Premiera Cyberpunka odbyła się 10 grudnia. Wtedy też miała pojawić się aktualizacja z nową mapą do Among Us. Twórcy Among Us postanowili poczekać i moim zdaniem jest to genialny ruch z ich strony, ponieważ Cyberpunk to gra fabularna, którą należy po prostu przejść. Nie znajdziemy tam trybu online, więc można ją przechodzić, nie wiem, 1, 2, maksymalnie kilka razy. Jeżeli Among Us dodałoby mapę 10 grudnia, to byłaby ona zagrana kilka, kilkanaście razy, ponieważ każdy twórca w tym czasie rozpoczął streamowanie właśnie z Cyberpunka, a Among Us zostałoby totalnie zapomniane. Jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Tutaj wielki ukłon w stronę Among Us, że zastosowali znakomity chwyt marketingowy, nie dodając mapy właśnie w tym czasie, kiedy to cyberpunk jest na hypie. Patrząc na to obiektywnie, to twórcy Among Us właśnie z tego powodu opóźniają i zwlekają z aktualizacją, bo w ciągu tych kilku najbliższych tygodni streamerzy powinni pokończyć fabularną grę Cyberpunka i wtedy właśnie pojawi się nowa mapa w Among Us. Po dodaniu nowej mapy w styczniu myślę, że ta gra będzie znowu na hypie, ponieważ na tej mapie zostały dodane nowe mechaniki, między innymi sposób przemieszczania się po drabinie, czy przepływ na drugą stronę łódką, o ile to tak można nazwać. Myślę, że będzie to mega ciekawe. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, a nowych wspólników zapraszam na nasz serwer Discord, gdzie możecie wspólnie z nami zagrać między innymi w Among Us. Dziękuję wam za oglądanie i słyszymy się już niebawem.